Cześć, z tej strony Alicja Berger-Lach, radca prawny. W tym filmie opowiem o formie elektronicznej z kwalifikowanym podpisem. Czy tak zwany e-podpis daje nam tyle samo, co odręczny podpis na papierze? Odpowiedź brzmi tak. I to w świetle prawa polskiego i unijnego. Podpis elektroniczny jest uregulowany przez tak zwane rozporządzenie eIDAS. Jeśli masz kwalifikowany podpis elektroniczny, to w świetle polskiego prawa jest on równoważny podpisowi własnoręcznemu. W przypadku zawierania umów taka forma jest coraz popularniejsza, bo pozwala zawrzeć umowę z klientem lub partnerem z drugiego końca kraju, a nawet świata. Wystarczy, że obie strony posiadają kwalifikowany e-podpis i podpiszą dokument online. Jest to ogromna oszczędność czasu i papieru. Dodatkowo e-podpis daje pewność, że dokument nie został zmieniony po jego podpisaniu. Wszystko weryfikuje certyfikat. Weźmy przykład. Firma konsultingowa z Warszawy i kontrahent z Gdańska. Zamiast drukować umowę, wysyłać kurierem i czekać, obie strony podpisują PDF kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Dzięki temu umowa jest zawarta błyskawicznie i ma moc prawną tożsamą z papierową. Jeśli ktoś zakwestionuje autentyczność podpisu, kluczowy będzie certyfikat e-podpisu. Jest to zdecydowanie bardzo bezpieczne rozwiązanie. Jak widzisz, forma elektroniczna z kwalifikowanym podpisem to świetne rozwiązanie. Przyspiesza cały proces i daje pewność co do ważności umowy. Zajrzyj na underscore.pl, gdzie dowiesz się więcej o prawnych aspektach formy elektronicznej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.